Dzisiaj zapytamy elbląskich mężczyzn, jaki jest według ich ideał kobiety.
Oraz czy wolą kobiety naturalne, czy plastikowe?
Wywiad przeprowadzi Paulina Malinowska oraz Natalia Adamek, a przed kamerą stanie Ola Sawicka z czwartego LO Grupy Medialnej. To jak według pana powinna wyglądać idealna kobieta?
Idealna kobieta? Nie ma takiej.
Dziękuję.
Powinna być dobra. Dla mnie to by wystarczyło, żeby była dobra i wierna w ten sposób, nie?
Nie wiem, to ciężko powiedzieć, bo wiadomo też, że wygląd jest najważniejszy, nie? Chodzi głównie o cechy, które ma w sobie kobieta.
Idealna kobieta? Według mnie. Ciężkie pytanie tak naprawdę. A skąd panie jesteście?
Z grupy medialnej, z czwartego LO.
A, czwarte LO. Idealna kobieta. To odpowiem pewnie jak większość facetów, że musi być ciepła, kochająca, taka domowa, tak? I czasami szalona, koniecznie. Chyba taka.
Kobieta? Mądra, mądra i ładna.
Plastik czy naturalne piękno kobiety?
Co, co?
Plastik czy naturalne piękno kobiety?
Bo naturalne piękno kobiety.
Dziękuję bardzo.